Dobra, dobra, jadę teraz po moje dzieci, po Antka i po Jagodę, okej. Pyk, jedziemy. Ale słuchajcie widzowie, jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka właśnie z tej, y, oto właśnie z tej serii, no to słuchajcie, ja jestem mamą Antka i Jagody i to są moje dzieci po prostu. Y, no i dalej nie wiem, czy coś się zdziało, ale raczej w szkole nic się złego nie działo, no bo kurczę, co miałoby się złego dziać? Ja po prostu zaraz przyjechałam po Antka i po Jagodę. No i idę. Antek, Jagoda! Antek, Jagoda, halo! Jesteście?
Idę. Idę.
Antek, Jagoda, chodźcie. A Jagoda gdzie?
Nie wiem właśnie. Y, poszłam ten tutaj, chodź za mną.
Mhm.
Poszłam sobie porozmawiać z Jagodą tutaj, o, tu. Ja poszłam na chwilę do toalety, a jak przyszłam z toalety, to jej nie było.
Aha. Co? Ale jak to jej nie było?
Ja normalnie sobie poszłam do toalety, poszło, bo była Jagoda, ona tu na mnie czekała i jak przyszłam już, to na tym miejscu jej nie było.
Mm. O mama mi...
Popatrzyłam się też tutaj i tu było.
O mój Boże! To gdzie jest Jagoda? Przecież my musimy jej poszukać, Antek. Chodź za mną szybko. Szybko za mną chodź, ojeju. Idziemy, idziemy, idziemy do auta, natychmiast, natychmiast do auta. Jedziemy, no bo po prostu z wami się nie da. Odstawiłam was do szkoły, to teraz będziemy Jagody po całym mieście szukać, albo może na policję to zgłoszę, no nie wiem. Dobra, może najpierw pojedźmy zgłosić na policję, nie wiem, czy tam będzie ktoś o tej godzinie, ale no wątpię, że ktoś tam będzie, ale może będzie. Jedziemy. Dobra, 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 dobra. Teraz pyk. Parkujemy. Antek, zostań w aucie.
Okej.
No nie, nie ma policji. Wiedziałam, że nie ma ich teraz na służbie. Dobra, idę szybko do auta i jedziemy. Bo z wami się nie da. Z wami się nie da, naprawdę. Odstawić was, was do szkoły, to wy od razu już nie ma was, bo ktoś was porywa. No nie wiem. Może tu pojedziemy sprawdzić, skoro tam ostatnio rozmawiałeś z Jagodą. Ale no nie wiem. Dobra, pyk. No kurczaki.
Jadę, może tam coś będzie. Ty, a co tam jest? Hmm. Co tutaj się dzieje? Hmm. Co tam jest? A, nie wiem co to. Pewnie to jakieś tylko głupoty. Antek, chodź, przeszukamy ten domek. Hmm.
Tu nie ma nikogo.
Nie widzę, nie, wi- nie widzę tu ani Jagody, ani nikogo. A tutaj, bo tu jest chyba strych jakiś. Tu jest taka lalka. Hmm. Nie ma tu nikogo. Ojejku. Gdzie może być Jagoda? Widzowie, podpowiedzcie mi w komentarzach. Bo ja, słuchajcie, nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona może być. Ale chodź, Antek, wsiadamy do auta. I piszcie mi w komentarzach, jeżeli w ogóle gdzieś może widzieliście Jagodę, bo to też jest bardzo ważne. Okej, jedziemy. Hmm, tu jakaś wyspa jest. Ale tam nie wolno wjeżdżać. Hmm. A może na tą drogę? Hmm. Weźmy sobie max speed. Pyk. Dobra, jedziemy, kochani. Antek, jesteś tam jeszcze z tyłu?
Jestem, jestem właśnie szukam, patrzę przez okno, czy gdzieś tutaj Jagody właśnie nie ma.
No ja też właśnie patrzę i przy okazji prowadzę, ale nie wiem, bo coś mi się wydawało, że tamten teren jest podejrzany, więc wycofamy.
Ostatnio,
I jedziemy tam.
właśnie jak ja ostatni raz widziałam Jagodę, to ona była właśnie w szkole w tym takim miejscu, co ci pokazywałem.
W- wiem, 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 właśnie wiem, ale naprawdę nie mam zielonego pojęcia, gdzie może być Jagoda.
Właśnie też.
Kurczę, a może na morzu, na wyspie, nie wiem. Hmm. Albo tu, o, może tu. Kurczę, jadę jak szalona, no ale trudno. Dobra, tam na razie nie jedziemy. Może nie może tam akurat nie będzie Jagody. Oby.
Hmm, i słuchajcie, widzowie. Nie wiem, poczekaj tutaj, Antek. Nie wiem, co to jest za pan. On tak tu siedzi. I on jest bardzo podejrzany. I on się nie odzywa, jakby nieprzytomny był. Nawet tu jakaś dziewczynka jest. Ale dobra, nie zwracajmy na nich uwagi. Hmm, no dobrze, dobra, jedziemy tutaj. Jeszcze raz. Nie wiem sama, czy tutaj będzie Jagoda, czy nie. Hmm. Wysiadamy. A co tam jest? Boże święty, Jagoda? Jagoda! Halo, Jagoda, cześć! Jagoda?
O, mama, y, cześć.
No cześć, Jagoda, kto cię tu uwięził?
Nie mam pojęcia, mamo.
Kurczę, jakoś musimy cię stąd wyciągnąć. Hmm. Ojejku. Dobra. Spróbujemy cię wyciągnąć, ale ja nie wiem, czy ja dostanę, czekaj, o. O, ja cię kręcę. Udało mi się, udało nam się, Jagódka, udało nam się, super. Jesteś wolna, ale świetnie, ale naprawdę, jak ja się dowiem, kto cię porwał, to ten ktoś dosłownie tego pożałuje. A na dzisiaj, słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój trzeci kanał AmciaTocaBoca i na mój główny kanał Ami z Zającami. No i co, widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!